Na co najczęściej choruje współczesny człowiek? Ta informacja nie dochodzi do mózgu i my przez cały czas jemy, jemy, no stąd potem otyłość. Za 1/3 powstawania chorób odpowiadają nasze geny, za 2/3 nasz styl życia. Dlatego, że jesteśmy zestresowani, ścianki jelit zaczynają nieprawidłowo pracować. Dzień dobry, witam Was Beata Makowska, ginekolog z ponad 30-letnim stażem pracy, fascynatka zdrowego stylu życia i podróżniczka. O czym będzie dzisiaj ten film? O tym, dlaczego stres powoduje, że zaczynamy chorować i skraca nasze życie. Ale zanim przejdę do tematu, zachęcam Was do obserwowania mojego profilu. Pamiętajcie, jak włączycie opcję obserwuj, to wciśnijcie też dzwoneczek. Również zachęcam osoby, które już mnie obserwują, żeby tę opcję włączyły z dzwoneczkiem, dlatego że będziecie dostawać od razu powiadomienia na temat moich filmów i będziecie na bieżąco ze swoim zdrowiem. Na co najczęściej choruje współczesny człowiek? Na nadciśnienie, otyłość, choroby autoimmunologiczne, nowotwory, cukrzycę typu drugiego, insulinooporność i różne choroby związane z dużym stanem zapalnym. Skąd się te choroby biorą? To tak jest, że za 1/3 powstawania chorób odpowiadają nasze geny, za 2/3 nasz styl życia. A za te wszystkie choroby, które wymieniłam i mnóstwo, mnóstwo innych, odpowiada brak równowagi między układem przywspółczulnym a współczulnym. Co to takiego jest? My mamy dwa rodzaje obwodowego układu nerwowego. Pierwszy to somatyczny, czyli taki, jak ja ścisnę rękę w pięść, to sygnał z mózgu poszedł właśnie tym układem somatycznym do mięśni ręki, że mam je ścisnąć. To są mięśnie, nad którymi ja panuję. Natomiast układ wegetatywny odpowiada za reakcje niezwiązane z naszą wolą. Na przykład, kiedy padnie światło na źrenicę, to ta się obkurczy. Działanie właśnie układu wegetatywnego nerwowego. Wszystkie narządy w naszym wnętrzu pracują dzięki współpracy dwóch układów wegetatywnych, bo on się dzieli na dwie części, współczulną, czyli sympatyczną, i przywspółczulną, czyli parasympatyczną. Układ współczulny odpowiada za reakcję walcz i uciekaj. Układ przywspółczulny za odpoczynek, relaksację i oszczędzanie energii. Między tymi dwoma układami powinna panować równowaga, czyli tak naprawdę 20% naszego życia powinno być podporządkowane układowi współczulnemu, czyli walcz i uciekaj, a 80% przywspółczulnemu, czyli odpoczynkowi i relaksacji.
Pozwól sobie odzyskać zdrowie, energię, witalność i swoje piękno. Zapraszam Cię na konsultacje indywidualne online oraz w moim gabinecie w Trójmieście. Zadbajmy razem o Twoje zdrowie. Więcej informacji na mojej stronie internetowej.
Co się wydarzyło we współczesnym świecie? Niestety to, że właściwie przez cały czas jesteśmy pod wpływem układu wegetatywnego, w ciągłym stresie, w ciągłym biegu, w ciągłej gonitwie, w ciągłych nerwach i to bardzo źle działa na nasz organizm. Takim bardzo ważnym nerwem, który należy do układu przywspółczulnego, jest nerw błędny. On biegnie od mózgu, od rdzenia przedłużonego, przez szyję, klatkę piersiową, jamę brzuszną, aż prawie do dolnej części jamy brzusznej. I on w głównej mierze odpowiada za nasze zdrowie, więc jeżeli my o ten nerw nie dbamy, to niestety nasze zdrowie zaczyna szwankować. Nerw błędny, biegnąc z góry do dołu, oddaje gałązki do wszystkich narządów, które znajdują się po drodze. Nie będę wszystkich omawiała, przy okazji opowiem coś więcej o nerwie błędnym. Opowiem o najczęstszych jego działaniach i o najczęstszych chorobach, które pojawiają się w naszym organizmie, jeżeli nerw błędny źle działa. POChP to jest taka choroba, przewlekła, obturacyjna choroba płuc, która coraz częściej dotyka dojrzałych ludzi. Ja, studiując internę, właściwie o tej chorobie się nie uczyłam, bo to była bardzo duża rzadkość. Teraz naprawdę wiele osób przebywa w szpitalu, szukając pomocy, której nie do końca uzyskują, dlatego że to jest bardzo trudno leczyć. Skąd się ta choroba bierze? Właśnie z powodu źle działającego nerwu błędnego. Ten nerw odpowiada za to, żeby nasze drogi oddechowe były w relaksacji. Odpowiada za rozkurczanie mięśni oplatających oskrzeliki i pęcherzyki płucne. Kolejną chorobą jest zgaga i nieprawidłowo pracujący żołądek. Wielokrotnie Wam powtarzałam, że trawienie wymaga koncentracji i spokoju. My zaczynamy trawić od momentu, kiedy widzimy jedzenie, czujemy jedzenie, smakujemy jedzenie. Właśnie dzięki nerwowi błędnemu informacja o tym, że zaczynamy coś jeść, biegnie z ust, oczu do żołądka i żołądek w tym momencie zaczyna produkować kwas solny, odpowiednio się zakwasza, oraz hormony odpowiedzialne za trawienie pokarmów, czyli za pepsynę i gastrynę. Dalej nerw błędny dociera do trzustki, która zaczyna produkować insulinę, jak również hormony odpowiedzialne za trawienie, czyli amylazę, proteazę i lipazę. Nerw błędny daje sygnał do wątroby i do woreczka żółciowego, żeby żółć została przekazana do dwunastnicy. Jakie jest bardzo częste schorzenie?
u współczesnego człowieka? Kamica żółciowa. Codziennie na każdym oddziale chirurgicznym wykonuje się ileś zabiegów usunięcia woreczka żółciowego z powodu kamicy. A skąd się to bierze? Jeżeli nerw błędny nieprawidłowo pracuje, to nie daje sygnału do wątroby i do woreczka żółciowego, żeby się opróżniły w celu poprawy trawienia, tylko tam ta żółć przez cały czas zalega i w końcu się robi gęsta i tworzą się kamienie. Następne schorzenie, cukrzyca typu drugiego i insulinooporność. Stres powoduje wydzielanie się dużej ilości kortyzolu, a kortyzol pobudza wątrobę do produkcji glukozy, czyli przetwarzania z wielocukru, który jest magazynem cukrów w wątrobie, właśnie glukozy. Po co ta glukoza jest potrzebna? No bo jeżeli mamy impuls, że mamy albo walczyć, albo uciekać, to potrzebne nam są silne mięśnie do ucieczki, a mięśnie potrzebują energii. Stąd nagły wyrzut glukozy z wątroby do krwi, żeby odżywić mięśnie. Ale jeżeli jesteśmy w permanentnym stresie, to niestety ta glukoza przez cały czas jest produkowana niepotrzebnie. Insulina, która jest produkowana w trzustce, potrzebna jest do tego, żeby glukoza dostała się do środka komórki. Jeżeli mamy bardzo dużo glukozy we krwi i bardzo dużo insuliny, komórki są przeładowane glukozą. Insulina przez cały czas napiera, żeby pochłaniały tę glukozę, ale one w którymś momencie już nie mają gdzie magazynować tej glukozy i przestają odpowiadać na bodźce insuliny. Jeżeli tak się dzieje, trzustka zaczyna produkować coraz więcej, coraz więcej insuliny, a komórki już nie odpowiadają. To jest właśnie insulinooporność. W którymś momencie trzustka po prostu wyczerpie swoje zapasy insuliny i w tym momencie mamy cukrzycę typu drugiego, czyli brak możliwości produkowania przez trzustkę insuliny z powodu wyczerpania. A co się dzieje z tą glukozą? Glukoza nie może przez cały czas krążyć we krwi, więc zaczyna być magazynowana w innym magazynie, czyli w tkance tłuszczowej. Zwykle jest to ta tkanka, która tutaj zalega nam na brzuchu. Stąd tycie. Jest jeszcze inny powód tego, że tyjemy. Jeżeli nieprawidłowo pracuje nasz nerw błędny, to nie przekazuje informacji, a to jest bardzo ciekawe, że nerw błędny tylko 20% informacji przekazuje w dół, 80% informacji z narządów wewnętrznych do mózgu. I jeżeli ten nerw błędny nieprawidłowo pracuje, to nie przekazuje informacji, że w wątrobie już jest na tyle zmagazynowanego białka i cukrów, że wystarczy do zaopatrywania organizmu w energię. Jelita wytwarzają taki znany czynnik GLP-1. Znacie go? To jest właśnie ten czynnik w zastrzykach podawany osobom, które chcą schudnąć. A my sami mamy zdolność produkowania tego czynnika, tylko jeżeli nerw błędny nie reaguje na informację, że jelita już są syte, Ta informacja nie dochodzi do mózgu i my przez cały czas jemy, jemy, no stąd potem otyłość. Nerw błędny to jest taki narząd, który działa przeciwzapalnie, bo neuroprzekaźnikiem w nerwie błędnym jest acetylocholina, a ona działa przeciwzapalnie. Od dawna wiemy, że przewlekły stan zapalny może być przyczyną różnych chorób. Przewlekły stan zapalny w jelitach powoduje to, że w którymś momencie nerw błędny przestaje reagować na ten stan zapalny, przestaje produkować czynniki przeciwzapalne i w tym momencie zaczynają się choroby autoimmunologiczne. Kiedy tak się dzieje? Przez jakiś czas naszego życia nerw błędny walczy z tym stanem zapalnym. Stan zapalny w jelitach pojawia się dlatego, że nieprawidłowo się odżywiamy, dlatego, że jesteśmy zestresowani i ścianki jelit zaczynają nieprawidłowo pracować i mamy nieprawidłowy mikrobiom. No więc ten nerw błędny przez jakiś czas usiłuje działać przeciwzapalnie, ale długotrwały stan zapalny powoduje to, że on przestaje reagować w którymś momencie, odpuszcza sobie. No i to jest przyczynek właśnie do powstawania chorób z autoagresji. A kiedy one się pojawiają? U osób między 35 a 40 rokiem życia. Zobaczcie, to jest właśnie moment, kiedy pojawia się wysyp chorób z autoagresji. Nerw błędny odprowadza swoje gałązki też do nerek. W momencie, kiedy my jesteśmy przez ten czas zestresowani, naczynia w nerkach obkurczają się i w końcu prowadzi to do powstawania nadciśnienia. Jest to kilka takich działań naszego układu wegetatywnego, naszego nerwu błędnego, które powodują, że ten stres jest przyczyną różnych chorób. Ja ostatnio byłam na wyjeździe, dzisiaj też tak troszeczkę w plenerze, i tam poznałam pewnego pana, 70-latka. I on mi się pochwalił, że niedawno miał holtera założonego i w momencie, kiedy pani doktor odczytywała jego ciśnienie, to była zdumiona. Jak to możliwe, żeby 70-latek miał tak dobre ciśnienie? On mówi, wie pani co, ja to prawie całe życie spędzam w sanatorium. Ona mówi, ale jak to możliwe? No bo ja pracuję w plenerze. Ja codziennie jestem na łonie natury. I to jest moje sanatorium i to jest moje lekarstwo, dlatego ja się tak dobrze czuję. No właśnie, co zrobić, żeby ten nasz układ parasympatyczny, nasz nerw błędny prawidłowo pracował? Przekażę Wam parę informacji, a przy okazji innego filmu powiem Wam więcej, jak wpływać na prawidłową czynność nerwu błędnego. Na nerw błędny wpływa bardzo dobrze prawidłowe oddychanie. Ja o tym wiele razy mówiłam, ale przypomnę. Należy oddychać nosem. Jeżeli mamy jakieś problemy z oddychaniem nosem, trzeba się wybrać do laryngologa, niech sprawdzi, czy to jest prawdziwy problem, czy on tylko powstał w naszej głowie. Oddychać trzeba przeponą.
bo to jest tor oddychania, który wpływa na nas relaksująco. Trzeba pamiętać, że wdech powinien być dużo krótszy niż wydech, bo wdech pobudza nasz układ współczulny, wydech przywspółczulny. Przebywajcie jak najwięcej na łonie natury, bo to jest dla nas najlepsze lekarstwo. I jak najczęściej spotykajcie się z przyjaciółmi, ze znajomymi i próbujcie nauczyć się jakichś technik relaksacyjnych, dlatego że my stresu nie unikniemy. To jest niemożliwe, szczególnie współcześnie, bo my mamy różne dziwne bodźce, których nasi przodkowie nie mieli. Na przykład stoimy w korku, spieszymy się gdzieś do pracy. Nie trzaśniemy drzwiami, nie pobiegniemy do tej pracy, bo nie możemy zostawić samochodu. Więc w środku się gotujemy, a na zewnątrz stoimy. Czyli ten nasz stres nie ma ujścia. I tutaj bardzo ważne są umiejętności techniki relaksacyjne. Pokażę Wam jedną taką ciekawostkę. W momencie, kiedy jesteście w jakimś miejscu, które kochacie, jest Wam dobrze, jesteście szczęśliwi, wymyślcie sobie jakiś ruch, który Wam te miłe chwile przypomni. Ja jak jestem w takim miłym miejscu, zwijam tak palce, że palec wskazujący kładę na sadek kciuka i kiedy jestem zdenerwowana, przypominam sobie właśnie te miłe chwile, robiąc ten sam ruch. Nie wiem, czy słyszycie, my jesteśmy w miejscu, gdzie przez cały czas słychać hałas, bo tu jest niedaleko kolejka podmiejska i my jesteśmy przez cały czas bombardowani tym hałasem. Mi to w ogóle nie przeszkadza. Myślę, że wiele osób, gdyby było w takim hałasie, byłoby poddenerwowanych. To jest właśnie umiejętność odcinania się od pewnych sytuacji i umiejętność relaksacji. O innych metodach relaksacji mówię na innych moich filmach. Ja jeszcze do tego będę wracała. Pamiętajcie, że żeby nie chorować, trzeba dbać o swój nerw błędny. Jak to robić? Przypomnę jeszcze na innym filmie. A dzisiaj dziękuję za uwagę. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i oglądajcie moje inne filmy.